Cześć, w dzisiejszym filmiku pokażemy Wam badanie kręgosłupa lędźwiowego oraz zaprezentujemy kilka przykładowych technik. Techniki te będą dotyczyły stricte badania kręgosłupa lędźwiowego, które będzie dotyczyło m.in. osób z rwą kulszową oraz dyskiem.
We wcześniejszych filmikach pokazywaliśmy Wam przykładowe ćwiczenia dla pacjentów z rwą kulszową oraz dyskopatią. Mówiliśmy też dużo o zaleceniach w przypadku tych dolegliwości, natomiast dzisiaj chcielibyśmy Wam przedstawić, jak wyglądałaby stricte wizyta w naszym gabinecie, jak wyglądałoby mniej więcej badanie takiego pacjenta, jakich testów używamy do badania takich pacjentów oraz pokażemy Wam kilka technik, które będą miały na celu zmniejszanie dolegliwości bólowych, zmniejszanie napięcia mięśniowego, tak żeby pacjent wychodząc z gabinetu czuł się już trochę lepiej i łatwiej mu szło realizowanie zaleceń w domu. Na początku oczywiście przeprowadzamy z pacjentem najpierw wywiad, tak żeby dowiedzieć się, jak wyglądają jego objawy oraz od kiedy trwają. O tym też wspominaliśmy we wcześniejszym filmiku z rwą kulszową, jakie objawy ma taki pacjent, jakie objawy ma pacjent z problemami dyskowymi, więc tego już nie będziemy powtarzać, więc zaczynamy od wywiadu. Po wywiadzie przechodzimy sobie do tak zwanego badania manualnego. W pierwszej kolejności będziemy chcieli sprawdzić zakresy ruchu kręgosłupa lędźwiowego, jakość tego ruchu oraz odpowiedź objawową, czyli elementy, zakres, jakość ruchu, odpowiedź objawowa. Chcemy zobaczyć, jak pacjent reaguje na dane ruchy, które ruchy nasilają ból, które zmniejszają i na podstawie właśnie tego badania będziemy sobie potem podejmować decyzję co do technik, jakie zastosujemy. Pierwszy ruch, jaki sprawdzimy, jest to z reguły najbardziej prowokacyjny ruch, będzie to skłon w przód. I najczęściej pacjenci, zwłaszcza z rwą kulszową, podczas tego ruchu odczuwają ból, ten ruch jest ograniczony, odczuwają jakieś ciągnięcie do nogi, ciągnięcie w plecach i dość podobnie pacjenci z ostrym dyskiem, czyli w tej pierwszej fazie problemu dyskowego też bardzo często mają mocno ograniczony skłon, bolesny i bardzo często nawet mają taki problem z wyprostowaniem się podczas tego ruchu. Drugi ruch, który sobie sprawdzimy, jest to drugi najbardziej prowokacyjny ruch, czyli wyprost.
Okay. No i tutaj też z reguły pacjenci z rwą kulszową, dyskopatią będą mieli ograniczenia w tym ruchu, często też jakiś ból, mogą też pojawiać się oczywiście jakieś objawy promieniujące od kręgosłupa do nóg. Kolejne ruchy z reguły już są troszkę mniej bolesne, mniej ograniczone, będą to zgięcia w bok, w prawo, w lewo. I druga strona. Tak jest. I na koniec ruchy rotacyjne. Tak jest. Jeśli mamy już takie pełne badanie, pacjent wykonał ruchy, wiemy, które kierunki są najbardziej bolesne, które kierunki są ograniczone, wiemy też, które kierunki sprawiają mniej problemów. Właśnie na podstawie z reguły tych testów, tych kierunków potem będziemy sobie dobierać leczenie. Kolejny test, który byśmy chcieli sprawdzić, jest to tak zwany test SLR, czyli test uniesienia wyprostowanej nogi. Jest to test, który generalnie będzie nam pokazywał, jak duże jest podrażnienie tkanek w obrębie kręgosłupa lędźwiowego. Co ciekawe, jest to test, który nie do końca powie nam, co dokładnie dzieje się w plecach, co jest przyczyną bólu, natomiast jest to test bardzo czuły i wyłapie nam bardzo dużo problemów, czyli nie powie nam, co się dzieje, ale powie, że coś jest nie tak i jest to potem świetny test, który możemy sobie wykonywać jako takie powtórne badanie, żeby sprawdzić, czy nasz pacjent się poprawia, czy stosujemy dobre techniki. Test jest bardzo prosty. Wykonujemy po prostu uniesienie nogi w górę, no i tak samo jak we wcześniejszych testach sprawdzamy zakres ruchu, sprawdzamy odpowiedź objawową, no i sprawdzamy też jakość tego ruchu, opór w teście. Mamy już całe badanie. W kolejnym etapie przejdziemy sobie do pokazania kilku technik. Tak jak mówię, techniki dobieramy w zależności od tego, co nam wyszło w badaniu. Czyli jeśli pacjent ma mocno ograniczone ruchy rotacji, wybierzemy techniki rotacyjne. Jeśli ma mocno ograniczone zgięcie lub wyprost, możemy wybrać techniki zgięciowe lub wyprostne. Pokażemy Wam kilka przykładów, a potem jeszcze na koniec dodamy taką krótką notkę, jak wygląda podsumowanie takiej wizyty i kiedy wiemy, że ta wizyta przebiegła po naszej myśli.
Pierwszą z technik, którą dziś Wam zaprezentujemy, jest to technika rotacyjna stosowana u pacjentów z ograniczoną rotacją oraz bólem.
Drugą techniką, którą chcemy Wam dziś pokazać, są piwemsy do zgięcia. Jest to technika stosowana u osób z ograniczonym skłonem w przód oraz bolesnością. Jest to najefektywniejsza technika u pacjentów z rwą kulszową oraz dyskiem. Następną techniką jest technika PA na kręgosłup lędźwiowy. U pacjentów dyskowych najlepsze efekty dają mobilizacje centralne, a u pacjentów z rwą kulszową czy z objawami korzeniowymi mobilizacje boczne. Zaprezentuję Wam teraz technikę centralną na odcinek lędźwiowy. Najczęściej ta technika jest stosowana u pacjentów z dyskiem. Najbardziej efektywna technika u pacjentów z rwą kulszową to technika boczna. Na koniec każdej terapii warto popracować sobie technikami MTG. Dają one złagodzenie objawów bólowych i rozluźnienie tkanek miękkich.
Po każdej technice, którą wykonujemy, przeprowadzamy ponowne badanie, czyli znowu będziemy sprawdzać sobie u pacjenta jego ruchy w staniu oraz nasz test SLR i po każdej technice pacjent musi odczuwać poprawę. Jeśli na przykład pacjent ma problem z ruchem skłonu w przód i wykonamy technikę, która ma teoretycznie poprawiać skłon w przód, ale pacjent wcale nie będzie się czuł lepiej po tej technice, to nie oznacza, że mamy tą technikę kontynuować. Wtedy wybieramy inną technikę i tym sposobem szukamy najbardziej optymalnych technik dla danego pacjenta, takich technik, które będą zmniejszały jego ból oraz poprawiały zarówno jakość ruchu, jak i ilość ruchu. Czyli jak możecie zauważyć, nie wygląda to tak, że przychodzi do nas pacjent z dyskopatią albo z rwą kulszową i robimy u każdego to samo. Nasze decyzje kliniczne podejmujemy na podstawie naszego badania manualnego, czyli najpierw badamy pacjenta, wykonujemy techniki, sprawdzamy, które techniki są najlepsze i na tej podstawie planujemy kolejne wizyty. Dodatkowo oczywiście na koniec takiej wizyty zawsze tłumaczymy pacjentowi, z czego wynika jego problem, czego ma unikać. Wrzucamy mu dodatkowo ćwiczenia, czasem jedno, czasem dwa, <clears throat> czasem ani jednego, czasem możemy wrzucać tylko pozycje ułożeniowe, jeśli stan pacjenta jest bardzo ostry. Także jak widzicie, jest to bardzo różne. Każdy pacjent może być prowadzony inaczej, każdy pacjent jest inny, natomiast dzięki takiemu właśnie badaniu, dzięki wywiadowi i badaniu manualnemu jesteśmy w stanie precyzyjnie dobrać nasze techniki pod danego pacjenta. Oczywiście oprócz terapii zawsze powtarzamy edukacja, ćwiczenia, aktywność fizyczna, ale to macie w naszych pozostałych filmikach. Jak zawsze wrzucimy Wam oczywiście linki do artykułów.